W trzecim odcinku naszej serii o jarzębinie zajmiemy się sokiem z tych wyjątkowych owoców. Sok z jarzębiny to świetna opcja, aby wprowadzić do codziennej diety porcję zdrowia i naturalnych składników, a jednocześnie cieszyć się smakiem, który choć lekko cierpki, jest niezwykle wartościowy. Sok ten jest doskonałym środkiem wspierającym odporność, wspomaga pracę układu pokarmowego i działa oczyszczająco na organizm. Jak w przypadku konfitury, warto pamiętać, że sok z jarzębiny również może mieć odrobinę goryczy, która jest charakterystyczna dla tych owoców. Niemniej jednak, odpowiednie przygotowanie, a zwłaszcza mrożenie owoców przed obróbką, pomoże tę gorycz złagodzić. Gotowy sok możemy przechowywać przez dłuższy czas i pić go nie tylko solo, ale także jako dodatek do herbaty lub koktajli, w zależności od upodobań. Sok z jarzębiny ma tę zaletę, że nie posiada tyle goryczki co inne przetwory. Wynika to z faktu, że po wyciśnięciu soku same owoce są usuwane, a nie pozostają w produkcie, jak to bywa w przypadku konfitur czy dżemów. Dzięki temu sok z jarzębiny jest bardziej łagodny w smaku, co czyni go świetną alternatywą dla tych, którzy chcieliby korzystać z prozdrowotnych właściwości jarzębiny, ale nie przepadają za jej charakterystyczną goryczką. Sok z jarzębiny to skuteczny naturalny środek, który pomaga w patologiach pęcherzyka żółciowego, problemach żołądkowo-jelitowych, a także niedoborze witamin. Jest skutecznie stosowany w leczeniu nadciśnienia tętniczego, wspomagając układ krążenia i działając korzystnie na serce. Aby przygotować sok z jarzębiny, wykonujemy proces odgoryczania podobny do innych przetworów. Zebrane owoce najpierw obieramy z baldachów, odrzucając brzydkie i chore jagody. Następnie dokładnie je płuczemy i zamrażamy przynajmniej na dwa dni, choć optymalnym czasem jest tydzień. Po przemrożeniu wyjmujemy owoce z zamrażarki i zagotowujemy wodę. Do wrzącej wody wrzucamy odmierzoną ilość jarzębiny, w naszym przypadku to kilogram, i ponownie zagotowujemy. Gdy tylko woda zacznie wrzeć, szybko ją odlewamy, co pozwala zredukować goryczkę.
Teraz wlewamy do garnka wodę. Na kilogram jarzębiny będzie to około trzy szklanki wody, czyli siedemdziesiąt pięć setnych litra. Następnie dodajemy kilogram cukru, a na końcu kilogram jarzębiny. Możemy również najpierw przygotować syrop, czyli zagotować wodę z cukrem, a potem do wrzącego syropu wrzucić jarzębinę. Technika zależy od nas. Ja osobiście wrzucam wszystko na raz i doprowadzam do wrzenia. Nie gotujemy tego długo, dosłownie kilka minut. Następnie zdejmujemy z ognia i rozgniatamy jagody, na przykład tłuczkiem do ziemniaków, aby naruszyć ich strukturę i ułatwić wydobycie cennych składników do syropu. Są też przepisy, w których jagody przepuszcza się przez maszynkę do mięsa lub blenduje, ale uważam, że lekkie rozbicie tłuczkiem w zupełności wystarczy. Następnie przykrywamy syrop z jarzębiną i odstawiamy na dobę, aby dobrze naciągnął wszystkie smaki i właściwości owoców. Po dwudziestu czterech godzinach nasz syrop jest gotowy do odfiltrowania. Możemy to zrobić na kilka sposobów. Najpierw przelać go przez durszlak i wycisnąć owoce czystymi rękami, a potem jeszcze raz przefiltrować przez gazę, aby uzyskać klarowny sok. Alternatywnie, można od razu wyciskać jarzębinę przez kilka warstw gazy, uzyskując czysty sok już za pierwszym razem. Wybór metody zależy od waszych preferencji i tego, jak gęsty lub klarowny sok chcecie uzyskać.
Syrop jest już wstępnie przefiltrowany, teraz rozleję go do butelek, filtrując jeszcze raz, by pokazać Wam różnicę w ostatecznym wyglądzie syropu przy użyciu różnych grubości filtra. Pierwsza butelka, syrop przelany przez gazę złożoną czterokrotnie, jest bardzo klarowny, ale traci nieco na kolorze, zmieniając się z intensywnie pomarańczowego na lekko różowawy. Druga butelka to filtracja przez gazę złożoną dwukrotnie, trzecia przez pojedynczą warstwę gazy, a czwarta to syrop przefiltrowany tylko ręcznie. Nie jestem pewien, czy na filmie będzie widać te subtelne różnice, ale są one wyraźne zarówno w kolorze, jak i w strukturze syropu. Osobiście najbardziej podoba mi się syrop z trzeciej butelki, gdzie filtracja przez pojedynczą gazę pozwoliła zatrzymać pestki i większe kawałki, a jednocześnie większość drobniejszych elementów trafiła do butelki, nadając mu nieco bardziej naturalną konsystencję. I to już wszystko na dziś. Nasz sok z jarzębiny jest gotowy. Teraz jestem ciekawy, jaką klarowność syropu wy najbardziej lubicie. Bardziej klarowny czy może taki z większą ilością owocowych cząsteczek? Dajcie znać w komentarzach, jak wy robicie swoje soki, a może macie inne sposoby na jarzębinę? Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, jeśli ten przepis Wam się spodobał, oraz subskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków naszej serii o przetworach z jarzębiny. A jeśli macie pytania, śmiało piszcie, chętnie odpowiem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.